Jeśli na skórze wokół oczu zauważyłaś już pierwsze oznaki starzenia, takie jak zmarszczki, cienie czy obrzęki, to Neuropeptyd Serum będzie idealnym produktem do pielęgnacji dla Ciebie. Jego łagodna, a jednocześnie aktywna formuła sprawia, że większość problemów, które występują w okolicy oka, jest wyraźnie redukowana. Serum ma bardzo bogaty skład, jednak na szczególną uwagę zasługuje tutaj obecność neuropeptydów hamujących i rozluźniających mięśnie, przez co następuje wyraźna redukcja zmarszczek. W składzie znajdziesz również peptydy, które pracują z odprowadzaniem i z prawidłową pracą limfy, jak również takie, które rozjaśniają cienie. Po regularnym stosowaniu, po około miesiącu, zauważysz wyraźne odmłodzenie okolicy oka, wyraźną redukcję zmarszczek, zmniejszenie obrzęków oraz rozjaśnienie cieni. Jak stosować serum Neuropeptyd? Stosuj go codziennie rano i wieczorem na całą okolicę oka, również na powiekę. Ciekawostka? Możesz go również nakładać na inne zmarszczki mimiczne, na przykład na te występujące na czole. Po wchłonięciu serum nałóż na skórę swój ulubiony krem Larens. Gdzie znaleźć serum Neuropeptyd? W salonie Piękne Ciało lub w naszym sklepie internetowym.